Wracajcie na salę. Jak śmiałeś tu dzisiaj przyjść? Chciałeś zepsuć mi ślub? Nie dość się przez ciebie nacierpiałam? Bo weselu masz zniknąć stąd i z mojego życia. Dotarło?
A kto to jest?
Jak to? Szwagier.
<laughs> Może i szwagier, ale nie mój.
Waldkowi robota wypadła. Prosił, żeby przyprowadzić furę i się za nią rozliczyć. Myśmy umowy dotrzymali, a pan?
<clears throat> Nic tu po mnie, Wiesławie.
Jak to?
W takiej sytuacji ja nie mogę być tutaj mediatorem. Tego człowieka widzę pierwszy raz w życiu. Umowa to umowa i Wiesław musi się sam z niej wywiązać.
No to jak, panie Wojnar? Jest ten papier, czy go nie ma? Czy ty widzisz, jak ten wózek trzyma się drogi? Powiedz mi, Wiesiek, ile taka fura jest warta? Jak ty myślisz, co?
Z 1,5 miliarda na stare. Dzwoni trochę.
Ale gdybyś ją miał kupować w sklepie, a nie przez moje znajomości. Ile?
150 tysięcy.
Zgadza się. Ale teraz ty mi powiedz, ile ciebie ten samochód kosztował? Pieniędzy ile?
Pół miliarda na stare albo 50 tysięcy na nowe. Zatrzymaj.
Dobrze. To ile jest oszczędności, Wiesiek, co?
Miliard. Gdzie mnie wieziesz?
Zapłaciłeś więcej niż myślałeś?
No nie. Na dziadka pole po co?
A czy prezent był na czas? Może nie dotrzymałem terminu?
Nie, w sam raz zdążyłeś.
To może kolor ci kurwa nie odpowiada.
Na dziadkowe to tu musisz. Wszystko tak jak obiecałeś.
To dlaczego ty mnie, Wiesiek, chcesz wydymać?
Skąd mogłem wiedzieć, że ci tak zależy na tej, co na dziadka jest? Myślałem, że może inny grunt. Albo pieniądze.
Wiesiek, ja cię lubię, gdyby o mnie chodziło, to może bym się zamienił.
Ale ta ziemia nie jest dla mnie. Jestem wynajęty człowiek, miałem przyprowadzić wózek i przyprowadziłem. Mam odebrać zapłatę i odbiorę. Żebym ci miał jaja odciąć, to odbiorę. Nie rozumiesz tego?
To ty nic nie rozumiesz. Mam dla ciebie inną ziemię. Lepszą. Więcej na korzystnych warunkach. Albo ją weźmiesz, albo dostaniesz pierdol i papier w zębach przyniesiesz. Jeszcze będziesz przepraszał.
Daję ci termin do północy. Jak się nie wywiążesz z umowy, zabiorę ci i samochód, i pieniądze. Teraz odstrzelę ci palec. A jak mnie jeszcze raz wkurwisz, to ci zabiję córkę.
Płacz, płacz. Ja też płakałam na swoim ślubie. Wiesiek dobry myślałam, ale to nie to. Lepszą partię można było utrafić. Był taki. Jest. Do dzisiaj się we mnie kocha.
To dlaczego za niego nie wyszłaś?
Bo miłość nie jest w życiu najważniejsza. Nie wiem, co z tym bigosem jest nie tak.
A co jest?
No mówią, że kiełbasa zielona i kapusta smaczy.
Nie o kapustę pytam.
Czas płynie i ani się człowiek obejrzy, a już sobie takich pytań nie zadaje. Bo życiem zajęty. I wiesz, co ci powiem? Nie żałuję. Wiesiek jaki jest, taki jest. Ale o rodzinę dba jak mało kto. No i? Ja tam nic nie czuję. W smaku dobry. Jak trzeba, żeby decydować, to nigdy go nie ma.
Dziewczęta! Sprężcie się! Nie ma to, nie ma to tamto! Nie ma to, nie ma tamto! Ruchy, ruchy! Ruchy, ruchy! A teraz? Która przyniesie mi rolkę papieru toaletowego z męskiego WC? Tempo, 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 tempo!
Dziadek! Jesteś tu jeszcze?
Ziemi nie oddam.
Zmień płytę, bo żarty się skończyły.
Gdzie reszta?
Na twoim polu. Odstrzelona.
Jeluśka się zmieniła. Wasza gadka to tylko przeliczanie, dodawanie, odejmowanie.
Widzisz to? Nie pierdol i oddaj te jebane 2 hektary.
Do dzisiaj za nią ślepią.
Za to w ogrodnictwie mam wyniki. Pieniądze zarabiam.
Jak kartofle je sadzisz.
Co ty pierdolisz, dziadek?
Ale kwiaty jakie były! Po jakie gówno żeś to auto kupował.
Przepiszesz, kurwa, mać tę ziemię, czy nie?
Czyj to?
Mój. Prezent ślubny.
Ta.
To chapło cię, nie?
Pokaż kluczyki.
A, teściu mi zabrał. Pewnie, żebym w aucie nie siedział, tylko na sali z Kasią.
Wiesiek ci kupił taki wózek. Laskeś mu musiał zrobić, czy co?
Kupił i już. Gdzie byłeś tak długo?
Wachę miałem. Co to? Słowacka, ale smaczy.
Poniewierać ma, a nie smakować.
No to mów. Jaki silnik?
Czterocylindrowy, pięciozaworowy z turbodoładowaniem.
Dwa wałki rozrządu na głowicy. A zawieszenie?
Zwrotnice kolumnowe typu MacPherson.
I potrójne wahacze poprzeczne. A na 100 ile tłoczy?
Średnia 9,2, przyspieszenie 10,6.